Jestem polskim youtuberem. Co mam mniej od innych youtuberów? Irańczyk w Polsce jest Polakiem, którego bocian leciał tylko nad Iranem. Mają takie obawy, że ja będę przyznawał te pieniądze terroryzmowi? Czy ja wyglądam na kogoś takiego? Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Irańczyk w Polsce. Jestem <laughs> z wami jeszcze raz, tym razem nie za bardzo wesołym odcinkiem. <laughs> No co, cóż, musiałem to zrobić finalnie, bo e, jakby jest źle generalnie. Znowu zostałem dyskryminowany, ale to nie jest niczyja wina, tylko wina mojego pochodzenia. Mówiłem wam ostatnio, że chcę odpalić sobie Patronite'a i zacząć zarabiać i zajmować się YouTube'em i żeby to stało się moją pracą, taką całoetatową. Natomiast dostałam maila dwa tygodnie temu od Patronite'a, że z powodu mojego pochodzenia, z powodu mojego paszportu, że jestem Irańczykiem oficjalnie na dokumentach, nie mogę mieć Patronite'a. To znaczy, to nie jest ich wina, oczywiście wyjaśnili mi bardzo miło, wszystko wyjaśnili, że to jest z powodu tych sankcji, które Stany nałożyli na Iran i jakby tak jest po prostu. Nie wiem, co mam zrobić. Jutro jest irański Nowy Rok, zamiast bycie szczęśliwym, zamiast zajmowanie się sobą, sprzątanie domu, gotowanie coś dobrego irańskiego. Teraz siedzę i smucę się z powodu tego, że zostałam dyskryminowany. Napisałem później na Instagramie i podpytałem was, co mógłbym zrobić na tej, na, w takiej sytuacji. No i dużo ludzi polecało różne strony. Ponad piętnaście stron znalazłem. Do wszystkich tych stron pisałem. Podpytałem innych youtuberów, którzy tak zarabiają, tak żyją tak naprawdę. Mam sporo takich znajomych. Podpytałem ich, jednak żaden z nich nie miał pojęcia, o co chodzi. Podpowiedzieli mi prawie piętnaście innych stron, do wszystkich z nich napisałem, zrobiłem tam konto, wysłałem informacje i wszyscy odpowiadali tak samo, że z powodu mojego pochodzenia nie mogę mieć konta aktywnego do zarabiania na, na tych stronach. Napisałem do stron polskich, do stron amerykańskich, do stron rosyjskich. No, żaden z nich. Irańskie strony to w ogóle, to islamska bank, bankowość to swoją drogą, jakby nie, i tak oni nie przyjmują żadnych przelewów międzynarodowych. W każdym razie Myślałem, myślałem, że będę tym się zajmować i mocno wchodzę w to. No jednak jestem, jestem rozczarowany tym generalnie, tą dyskryminacją, którą, e, którą spotkałem. Wiem, że to ani wasza wina, ani moja wina, ani Polski wina, jakby to jest wina mojego kraju pochodzenia i jestem tego świadomy, tylko, tylko jest mi smutno z tego powodu. Więc jakbyście chcieli mnie wspierać finansowo, to już nie ma takiej opcji jak Patronite. A jakbyście chcieli, żebym wiedział, kim jesteście, możecie napisać do mnie po prostu na Instagramie, na Facebooku Irańczyk w Polsce albo do mnie na mailu bezpośrednio. No i wtedy bylibyście moimi patronami, takimi nieoficjalnymi, bo nie można, to znaczy, to jest bez sensu dla mnie, to jest absolutnie bez sensu, że ja jako polski youtuber jakby jestem polskim youtuberem. Co mam mniej od innych youtuberów, jakby dlaczego inni mogą to zrobić, jakby to jest absolutnie dla mnie taka wielka... Aaaa! No nie wiem, o co chodzi, ale całe życie będę całe życie będę musiał e, sobie radzić z tymi problemami, które mam z powodu mojego pochodzenia. Jakby człowiek, jaki, ze przeproszeniem, jaki człowiek ma wpływ na to, gdzie się urodzi? Ja tego nie rozumiem. Jakby ja nie wybrałam, żeby się urodzić tam, ale się urodziłem. Zawsze mówię, że Irańczyk w Polsce jest Polakiem, którego bocian leciał tylko nad Iranem. <laughs> No ale nie wiem, nie wiem, co mam zrobić w tej sprawie. Jest mi smutno z tego powodu i jutro jest irański Nowy Rok, a ja zamiast się cieszyć, denerwuję się tą sprawą, która jest akurat dość ważna dla mnie, nie? Doskonale wiem, że bym się przydał akurat do korporacji, ale nie jestem człowiekiem korporacji, jestem człowiekiem kultury, chcę się poddać kulturze, chcę się zanurzyć w tej pracy, która, którą jest jakby przybliżenie naszych kultur, żeby być pośrednikiem kultury Iranu dla was, pośrednikiem kultury polskiej też dla was, no ale chyba wszyscy mi pokazują faka niestety w tym momencie. Po prostu taki jest świat, no. Co, co możemy z tym zrobić? Czy po polsku, czy po angielsku, którzy pisali ze mną, jakby wyjaśnili sytuację. To nie jest ich wina, to nie jest wina ich firmy nawet, tylko problemem jest Iran, który e, nie dogaduje się z wieloma krajami, nie dogaduje się z e, z bankowością międzynarodową i jakby oni mają takie obawy, że ja będę przyznawał te pieniądze, które ewentualnie miałbym dostać, nie wiem, terroryzmowi? Kurde, serio? Czy ja wyglądam na kogoś takiego? Nawet, kurde, nawet wam pokażę teraz ten moment. Jestem w trakcie montowania, a jakby teraz, właśnie w tym momencie dostałem tą ostatnią informację, ten ostatni mail znowu z tej rosyjskiej strony, że też, też nie chcą ze mną e, jakby podpisywać co, coś takiego, coś jak Patronite. Jakby nie, nie, nie miałem pewności, czy zrobić taki odcinek, czy nie, bo nie miałem pewności, po prostu, bo, bo nie wiedziałem, że, bo nie wiedziałem, czy faktycznie mi się nie uda. Jak wszystkie te strony tak mi odmówili tą usługę, to <laughs> już nie wytrzymałem po prostu. Do kiedy ja mam przetrwać problemy tych popierdolonych sankcji, które są nastawione na Iran? Jakby... Ugh. A wszystkie te strony, do których pisałam, to są strony, na których cyklicznie można, można się wpłacać i dostać jakieś wsparcie finansowe od, od ludzi, którzy chcą, chcą po prostu cię wspierać, kibicują ci jako, jako twórca. A twórca irańskiego pochodzenia musi dostać wpierdol. Nie rozumiem tego, jakby serio nie rozumiem. Przepraszam za słownictwo, ale jakby też mam, też mam, e, też, też mam prawo bycie niemiłe w takich sytuacjach niemiłych, które, które ciągle mnie spotykają. Także jakbyście chcieli mnie wspierać, <sighs> incognito, chyba nie ma takiej możliwości. Mój PayPal jest w bio, więc możecie sprawdzić. Jakbyście chcieli wspierać swoim imieniem i nazwiskiem, to możecie po prostu pisać do mnie, a ja wam dam numer konta. Żadna inna możliwość na ten moment nie istnieje dla mnie. Sprawdziłem wszelkie możliwości i nie. Dla Irańczyka takiego nie ma. Chyba że jakiś Irańczyk ma podwójne obywatelstwo. Ale ja tylko irańskim obywatelstwem muszę zostać dyskryminowany w tym momencie. Życzę wam pięknego dnia i żebyście nie zostali dyskryminowani. W ogóle jutro jest irański Nowy Rok, więc wyrzućmy te wszystkie złe emocje od siebie i przywitajmy wiosnę, o, aby lepszy czas przyszedł. Lepsze czasy. Wszyscy tego potrzebujemy. Trzymajcie się mocno. Pozdrawiam was bardzo serdecznie z Bielska Białej i do zobaczenia na następnych odcinkach.